Mogę budować domy? Okej, moi drodzy, chyba czas zacząć Assassin's Creed Shadows. Nie oglądałem za wiele materiałów, właściwie to widziałem kilka urywków, nawet nie całych zwiastunów gdzieś jak mi się tam na rolce wyświetliło na jakimś Instagramie czy TikToku, więc nic kompletnie nie wiem o tej grze, poza tym, że ma być jakiś czarny samuraj, ale spokojnie, ponoć w historii był jeden czarny samuraj i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Odpalamy i startujemy. Oh yeah, fajny początek. Tak, wyglądało to tak, jakbyśmy mieli tą historię asasynów. Ostatnio w, w którego asasyna grałem? Grałem w Assassin's, nawet chyba mam zainstalowanego. To jest Mirage. Grałem w Mirage, ale Mirage mi kompletnie nie podszedł, bo nie było łuków. Jakoś tak nie miałem ochoty przechodzić tego wszystkiego. Więc tak, wydajność, jakość. Tutaj możemy sobie ustawić. Jakość, rozdzielczość, wierność odwzorowania i mamy wydajność na wyższą, na wyższy klatkaż po prostu. Tak, to jest, <laughs> to jest asasyn, od którego zależą losy całego Ubisoftu. Bardzo dobrze powiedziane. <laughs> Bez kitu. Ponoć preorder dobrze się sprzedawał, więc trzymam kciuki. Jeszcze nie wiem, co sądzić o tej grze. Jeszcze ani razu właściwie nie chodziłem swoją postacią, tylko oglądam cutscenki, żeby dowiedzieć się, o co tutaj chodzi. Tak jak i wy. I gram oczywiście na konsoli, tak jak jest w tytule streama. No i zobaczmy, jak to wygląda. Możemy się trochę rozejrzeć. Ja mam wrażenie, że jest nawet mniej jak trzydzieści F P S ów czasami. Ok, jesteśmy w zamkniętej przestrzeni teraz. Jest jakaś gruba burza. Chociaż nie. To jest po prostu noc i zrobiła się zawierucha, bo wszystko jest podpalone dookoła. Ok, system sterowania chyba jest podobny jak w poprzednich asasynach. To dobrze. Ua! Uhu! Oh shit! Serio? Jest ścinanie głów? No way! Czyli już takim całkiem niezłym gościem walczymy. Nice! <laughs> Ej, dobra, ale taki sam atak kończący, nie? Jestem w szoku, że można łby ścinać. To chyba nie było w poprzednich asasynach. Trochę. Okej. I biegniemy. Nice.
Uhu, okej. Całkiem dobrego gościa dostaliśmy już na starcie. Ciekawe, czy będzie skradania dużo, bo ja lubię właśnie skradanie. Chciałbym, żeby tego było więcej. Uhuhu, <laughs> jaki kopniak, ty!
I must break it.
O, ten nasz gościu jest ogromny. Dobra, mamy drugą postać. Teraz ona jest dziewczynką jeszcze. No już ma miecz, więc pewnie będzie teraz rozwalać wszystkich dookoła. Ciekawe, to wygląda tak, jakbyśmy jednym samurajem walczyli e, i drugą samurajką walczyli przeciw temu samurajowi. I oglądali tą historię z dwóch perspektyw, tak jakby. Tak to przynajmniej widzę teraz, okej. No i trzeba uważać na uszkodzenia, bo on mnie raz dziagnął tylko. Uuu, jakie on ma... On, to jest, to jest ta szybsza postać, zdecydowanie. Okej, okay, mamy rację żywnościową i... Ua! Tu jakieś kopy, tu cios, nie wiadomo skąd, nie? Uhu. No widzi, tutaj ta postać jest na pewno dużo słabsza, łatwiej ją e, ubić, nie? Nie mamy pancerza takiego wielkiego i w ogóle. A czekaj, bo ci są chyba przeciwko mnie, okej. I inaczej atakują ci przeciwnicy też. I tutaj raczej musimy walczyć tak, żeby kontrolować więcej tą postacią, tak? Też nie. Też całkiem nieźle atakuje. Tylko może trzeba bardziej uważać na ataki przeciwników, nie? Więcej parować zdecydowanie i robić uników. Kurde, w takim dziwnym miejscu się... <laughs> Ja pierdzielę. Okej, no to jest asasyn. To już znamy, nie? Że czasami <laughs> walczy się w bardzo dziwnych miejscach.
Box. It cannot be opened. It cannot be taken. Promise me, Plum.
Wykrycie. Okej, przykucnąć można, czaję. No to znamy tą mechanikę, prawda? Ty, jak ona zapieprza, jak skuterek. Na tym przykucnięciu niezła jest. I tu mamy typa i załóżmy, że podejdziemy sobie tu bliżej i skrytobójstwo. Uuu. Podniesie go? Ta... Dwutonowego typa bie... O, dobra. Ale wolno się porusza. Czyli jest jej ciężko, fajnie.
No i tak jestem w szoku, że go podniosła. No póki co ona jest jeszcze wątła, nie? Ale później podrośnie. Może coś tam przypakuje i będzie brała chłopów na klatę ekstra. Położyć? Okej. Możemy się czołgać? Damn. Tego chyba nie było w Asasynach do tej pory. A czekaj, czekaj, jak się od... Co? Jakaś fajna animacja jest, jak się odwracamy. Uuu, patrzcie, ale fajnie. Nice. Całkiem fajna animacja, nie? Tego chodzenia i odwracania się w drugą stronę czy coś. Bardzo ładnie. Spoko to wygląda. Okej, możemy sobie oznaczać przeciwników w ten sposób. Nie mamy jakichś specjalnych ataków póki co, ale możemy przywołać kogoś, nie? I let's go. Hej, fajne, no coś innego. Nie wiem, czy tak było w poprzednim Asasynie, ale chyba nie. Chyba nie można było się czołgać. A tu można, więc trzeba też patrzeć, gdzie jest wysoka albo niska trawa. No, ta babka jest tak malutka, że ukryje się dosłownie za źdźbłem trawy. No dobra. Frontowy atak zdecydowanie nie jest dla tej babki, więc mamy takie skrajności. Tamta postać, ten czarny samuraj, jest takim tankiem, a ta jest takim właśnie skrytobójcą, małym asasynkiem, nie? I to ona będzie tą zwinną postacią. Jestem ciekawy, jak to będzie wyglądać. Czy będziemy się swobodnie mogli zamieniać jak w G T A między postaciami, czy to będzie na zasadzie gra nam będzie kazać, kiedy mamy to zrobić, prawda? No, zobaczymy. Kotwiczka, co jest? Ja pierdziu, patrz.
使えば登れそうじゃ。
Ale jaja, fajne. Kotwiczki chyba nie było w poprzednich asasynach. Ja pierdzielę. Dobra, więc możemy sobie obserwować i w, tej, w tym trybie obserwowania możemy sobie podświetlić wszystkich wrogów. Okej. No to całkiem taka O P funkcja, trzeba przyznać, bo to rozpoznanie chyba nie było na samym początku w asasynach. Trzeba było to odblokować w jakichś tam umiejętnościach, ale może to jest kwestia tego, że to jest jeszcze prolog, nie? I zaraz dostaniemy jeszcze raz po głowie, już wszystkich umiejętności postać zapomni. <laughs> Zobaczymy. Ale chcę sobie to wszystko przejść tak jak trzeba, żeby potem się nie zastanawiać, co jest do czego, nie? Poznać tą historię i tak dalej. Wiedzieć, co my tu właściwie robimy. Okej. Uuu. Okej. Czekaj, bo bym chciał na kucaka wyjść. Skrytobójstwo.
Okej. Uzupełnij zapas narzędzi. No kurczę, trzeba przyznać, że to skradanie teraz będzie, no wejdzie na wyższy poziom, nie? Bardzo fajnie zrobili czołganie, damn. I patrzcie, nasza postać jest super słaba, więc żeby przenieść jakieś ciało gościa, który waży no lekko powyżej siedemdziesięciu kilogramów, musi się typa postarać, prawda? I chyba nie wszędzie możemy zrobić sobie kotwiczkę z tego, co widzę. No okej, zobaczymy, jak to będzie wyglądać później. Idziemy dalej. Więc mamy sztylety, których można używać na przeciwnikach. Jak to użyć teraz? Okej, na przykład tu kotwiczkę bym chciał, można to zrobić? No chyba nie. Nie, bo tam chyba będziemy mieli ograniczoną ilość miejsc, do których kotwiczkę będzie można przyczepić. Chyba że na same gzymsy? Nie jestem pewny, tak powiem szczerze. Na przykład, o, tutaj mogę, prawda? I tutaj mogę. Więc mamy, zobaczcie, nie? I używamy sobie tej kotwiczki. Wygląda na to, że nie zawsze będzie można, ale prawdopodobnie będzie dużo miejsc. Okej, czyli jak sobie przybliżamy widok, to możemy strzelić gościa ze sztyletu, ale ten jest mocno opancerzony, wątpię, żebyśmy mogli go tym zranić, a poza tym to nie jest nasz priorytet, bo naszym celem jest dostać się do środka tego budynku i zabrać skarb. Fajnie. Ciekawa architektura, nie? Ładnie to wygląda. Okej. I tutaj mamy typka, możemy go... Tak, i podejrzewam, że tego wystarczy raz sieknąć ze sztyleta i w temacie. Uhu, okej. Nie ma to jak sobotni poranek z ojcem, <laughs> kuźwa. Bijatyka z samego rana, ledwo co wstałeś, nie? A w sumie to tak czuję się trochę winny, że ja czasami w sobotę wstaję i nieco później, zamiast wyjść, pobiegać, czy wyprowadzić psa, czy walczyć z jakimiś samurajami, nie? Czasami człowiek ma jakieś takie wyrzuty sumienia, że powinien od czegoś więcej od siebie wymagać, prawda? Niż wymaga od ciebie świat, który cię otacza. I tak jak gram sobie właśnie w tego Shadowsa teraz i widzę te zgrabne postaci, które się poruszają jak, jak małpy w sumie, nie? Szybko, zwinnie, robią jakiegoś parkura wszędzie, gdzie się da i nie da.
To aż się chce wyjść i pobiegać. I tak się przyglądam trochę, jak wygląda ta okolica. Więc mamy pierwszą taką scenę, gdzie jest dzień. Wiecznie opadające liście. Wygląda jak jesień. No i mamy tutaj blokadę jakąś, więc dalej nie możemy sobie pójść, ale jest trochę więcej swobody. No może chodźmy za tym tatą i zobaczmy, co nam przyniesie dalej gra. Też wszędzie tam możemy sobie pójść. To jest właśnie magia asasyna, ale to zróżnicowanie terenu jest tutaj tyle ciekawe, że poprzednie asasyny były, odbywały się raczej na takim płaskim terenie, nie? I tutaj myślę, że będzie interesująco pod tym względem, że jednak ten teren będzie mocno zróżnicowany. Ciekawy jestem, czy tak na wprost możemy sobie pójść do lasu i między tymi drzewami gdzieś tam chodzić. Niekoniecznie wydeptanymi ścieżkami, wiecie, o co chodzi, nie? Skanowanie odpala się od razu, nie musimy nic klikać. To jest coś innego. Świetny, świetnie to wygląda. Bardzo mi się podoba. Kurde, ta okolica. Naprawdę giga dobrze. Chyba prędko nie włączę sobie trybu wydajności w Asasynie. Coś tak czuję. No i stąd możemy sobie też poobserwować lepiej okolice. Więc możemy sobie, o, zobaczcie, możemy sobie zbliżyć i nieodkryta lokacja. Tutaj mamy kolejne rzeczy, znaczy do, no, kolejne miejsca do zsynchronizowania. I wiecie, jak to jest w Asasynach, jak sobie coś synchronizujemy, no to wtedy ta okolica nam się tu odblokowuje chyba, nie? I samo to, że wszędzie możemy sobie tam pójść, jest imponujące, nie? Zwłaszcza, że ten teren jest bardzo ciekawy i pewnie sporo różnych znajdziek i kryjówek skrywa. Będzie trzeba to obadać. No ale chodźmy do naszego celu. Musimy, uwaga, ściąć bambus. Tak, ścinanie bambusów myślę, że będzie dosyć istotne.
覚えている通りの切れ味か。試してみよ
O ku, ej, patrzcie! To się ścina. To jest fajne. <laughs> Okej. Ja będę często ścinał bambusy na pewno. O, czekaj, nie sztyletami, nie rzucaj. A. To nie jest chyba tak, że ten... Ba- o, kurczę, fajne to jest. Zobaczcie, możemy... Znaczy tak, jeśli chodzi o te jej ruchy, no to one są jakoś tam oskryptowane. Możemy robić kombosy, nie? Ale bambus ścina się dokładnie w tym miejscu, w którym uderza miecz. I pod takim kątem. Nie? Więc to wygląda ciekawie. Dobra, musimy tych bambusów jeszcze trochę pościnać. Myślę, że specjalnie oni jako pierwszą misję to zrobili, bo pewnie ścinanie bambusów chcieli zrobić tak, no fajnie, nie? Taka dziwna misja ze ścinaniem bambusów, ale okej, no.
してどうじゃ。
Wygląda fajnie, no.
う。どう思う？
To jest zresztą ciekawe, jak on to skleił, bo nie wiem, czy zauważyliście, ale te miejsca sklejone były sklejone na złoto. I w Japonii jest taka tradycja, że jak się potłucze na przykład talerz, to spajasz go właśnie złotem. I to też, przynajmniej tak było kiedyś, nie? Teraz to złotem raczej nikt tam nie spaja niczego, tylko spajało się kiedyś złotem i wtedy wartość tego zlepionego naczynia była większa niż przed stłuczeniem. Dużo fabuły jest, nie? Bardzo dużo. Chodźmy tam zobaczyć, co tam jest, ok? Czy chcę zobaczyć, jaką mamy tutaj swobodę. Chyba możemy sobie tutaj robić parkura. Nasza postać się ześlizguje ze stromego zbocza. I... Okej. Dobrze, no i zeszliśmy sobie z tej stromej góry, z której właściwie zjechaliśmy. I teraz możemy sobie pójść tutaj. W ogóle tu są jakieś, jacyś ludzie, coś chyba możemy u nich zrobić. O, okej, to są przeciwnicy jacyś. <laughs> Nice. Okej, nie wiem, co ona zrobiła, gdzieś go w tych krzakach pocięła do kawałeczki. Uwolniliśmy jakąś typkę.
落ち着け。もう大丈夫じゃ。
助かったよ。何か礼をさせとくれ。
Mhm. Dodana nowa aktywność, tak? Coś tu odblokowałem w każdym razie. <clears throat> Coś tutaj jest. Okej, no i teraz kontynuujmy to, że tak powiem, zwiedzanie. Więc tutaj znaleźliśmy jakichś typków, no i idziemy sobie w górę. Cały czas mamy lasy. Nie mamy tego terenu tak odsłoniętego, przez co może się wydawać, że ta cała okolica jest bardzo duża, przez to, że ten teren jest usiany drzewami. Ale chyba nie wszędzie będziemy mieli... Nie wszędzie będą ciekawe rzeczy do zwiedzenia, nie? Oczywiście będziemy mieli takie ogólne miejsca, gdzie warto pójść. Pewnie będzie dużo też ukrytych miejsc, nie? Ale jak to w Asasynach, dużo takiego terenu będziemy mieli, który nic do gry nie wnosi, prawda? Najważniejsze jest to, że mamy sporo otwartego terenu, gdzie możemy się swobodnie przemieszczać, nie? I możemy odwiedzać te punkty zainteresowania. No i możemy ścinać O! O! <laughs> I ścięte, elegancko. No i weszliśmy sobie na jakąś górę. Nie ma tu żadnej ścieżki, nie ma tu żadnego miejsca, które byłoby chyba warte zainteresowania, ale może się okazać, że każda góra w Assassin's Creed Shadows ma jakieś ukryte miejsce, które będzie istotne dla nas. I tutaj mamy szczyt góry. Przed chwilą byliśmy sobie, zdaje się, że gdzieś... Chyba się zgubiłem w lesie. Chyba byliśmy gdzieś tam, nie? Tam albo tutaj. I chyba byłem tam wcześniej. Przed chwilą zszedłem sobie z tej góry gdzieś tutaj. No i stamtąd poszedłem sobie, o tu, jestem na szczycie następnej góry. Więc kawałek sobie przeszedłem z kapcia. No i tutaj mamy jakąś zagadkę i to jest miejsce, które możemy sobie odkryć. Także mamy pełną swobodę. Możemy tutaj, nie wiem, czy koniem możemy jeździć tak naprawdę. Możemy, okej. Tylko co się stanie, jak nie będziemy podążać żadną ścieżką, tylko będziemy jechać na przełaj? No chyba po tych stromiznach będzie ciężko koniem śmigać, nie? Ale ogólnie nie mamy żadnej jakiejś takiej blokady w tym świecie. Możemy podążać tam, gdzie nam się podoba. Nie, uniki robią też. <laughs> Okej. Nieźle. Coś tam zdobyliśmy od niego, więc ci twardsi przeciwnicy coś tam przy sobie mają. Standardowo wiadomo, więcej czasu musimy i energii poświęcić na to, żeby ich zlikwidować. No i mogę sobie to tak biegnę, na przykład mogę im zgasić świeczkę, żeby było im ciemno i lecę dalej. Można by było z nimi powalczyć. O, patrz, jak biegnie po tym płotku, ja pierdzielę. A przed chwilą miała złamaną w dziewiętnastu miejsc. O, tych, temu mogę pomóc, wieśniakowi. A ten jest jakiś taki skrzywdzony przez los. Ja pierdzielę. Aż tak nie chciałem, no. Miecz między żebra by wystarczył. Wyszło jak wyszło. Dobra, co mi dasz?
助かった。あいつらやりたい放題じゃ。
Co, tak doszedłem trochę do wniosku, że ja chyba nie lubię oglądać zwiastunów gier.
I w ogóle spoilerować sobie tego, co będzie w grze przed premierą. Na zasadzie tego, co twórcy pokazują nam, nie?
山を築く。
Czyli twórcy nam spoilerują, że będzie taka i taka rozgrywka, że będzie taka i taka fabuła, czy historia, nie? I oni też tam narzucają nam, żebyśmy mieli taki i taki odbiór tego tytułu, prawda? Ale koniec końców każdy jest inny i każdy jakoś tam po swojemu będzie odbierał daną rzecz, nie? Jeden będzie w tym widział może, ech, nie wiem, no, że sam chodzi na siłownię i ma jakąś, miał jakąś rekonwalescencję i będzie tam, powiedzmy, zdobywał szczyty w świecie, nie? A ktoś inny po prostu będzie chciał powalczyć i pobawić się w tej grze walką, prawda? Chodzi mi o to, że fajnie jest zagrać w grze, w grę, o której nic kompletnie nie wiesz, kiedy ją odpalasz. I jak już ją sobie odpalasz, to sobie w nią na spokojnie grasz, przechodzisz po swojemu, a nie na zasadzie, że czegoś od niej oczekujesz lub nie oczekujesz.
これでが。
I mi się dużo lepiej gra w tego asasyna, jak nie oglądałem żadnego gameplayu, żadnego zwiastuna, żadnej jakiejś takiej prezentacji przedpremierowej. I po prostu staram się ją tak o sobie doświadczyć, nie? Po, powoli sobie grając i ciesząc się nią. Lepiej mi się to wszystko tutaj odkrywa. No dobra, załóżmy, że chcę postawić sobie to. Mogę budować domy? Co jest? Możemy obrócić, ale możemy obrócić o dziewięćdziesiąt stopni. Możemy sobie też usunąć to miejsce i zobaczcie, mamy taką sporą, otwartą przestrzeń, na której możemy stawiać różne przedmioty. I możemy usuwać drzewa, za co też dostaniemy jakieś surowce. Pokazane to jest w postaci jakichś liści albo coś takiego. Potrzebujemy sześćdziesiąt, nie wiem co to jest, jakieś siano? sześćdziesiąt siana. Drewna potrzebujemy, czy drzewa? Potrzebujemy trzydzieści i pięć jakiegoś węgla. Zestaw stanowisk. Stojak do, stojak do wieszania broni i strojów. Mocna półka pomieści do trzech małych przedmiotów. Wrócić jak chcemy. Możemy zrobić sobie też ścieżkę. A, czyli możemy sobie tak delikatnie zróżnicować, no nie? Tutaj mamy schodki, to może sobie połączmy. A da się tak przeciągnąć po prostu? Rysowanie. O!
I zrobiło się. Musimy coś za to płacić? Chyba nie. Dobra. I sobie zrobiliśmy jakąś taką ścieżkę kompletnie, no byle jaką można powiedzieć, nie? I tak, jest nasz nowy budynek. Jest nasza ścieżka, czyli taka ubita droga. <laughs> Z jednej strony jakieś kamienie, tutaj jakaś ubita gleba, nie? No, za szeroko mi to wyszło, <laughs> powiem szczerze. Ale to jest mój, moja pierwsza inwencja twórcza tutaj w Assassin's Shadows. Więc jeszcze daleka droga przede mną, żeby to wszystko sobie ładnie uporządkować, załóżmy. Tutaj jest ten nowy budynek, do którego też możemy sobie wejść, porozstawiać różne rzeczy na tych wieszakach, nie wieszakach. I tu mamy coś. Otwórz mapę, no i zobaczmy, o co tu chodzi. Aha, to jest po prostu mapa. No, możemy sobie wejść w każdym momencie do tej mapy, ale tutaj jest tak rozstawiona, żebyśmy mieli skrót, więc możemy sobie operować z tego domu, nie? I na przykład, nie wiem, zrezygnować całkowicie z interfejsu i wszystko robić sobie na zasadzie, o, idziemy sobie do tej chatki, coś tam planujemy, wysyła, wysyłamy tutaj ludzi, nie? No kurczę, ciężko by było mi zrobić raczej yy, tak ładnie, jak ta babka ma tutaj porozstawiane wszystko. O, w końcu! Kurde. Okej, może tu spróbujmy. Mamy jakąś skrzynię. No, wysoko tutaj jest dosyć. Coś tam znalazłem. Przedmiot kosmetyczny, czyli dziadostwo. Mnie interesuje tylko performance. Okej, przez te liny po prostu postać przeniknęła. No, Assassin's Creed. Znamy to już. Czy da się tu przeskoczyć? Nice. Trochę jest schiza, bo zawsze w takich momentach po prostu spadam na dół. I po linie. No zrób to. Ach. Okej. I do góry. Po co? <laughs> No nie wyglądało to fajnie, ale okej. Weszliśmy sobie. I w końcu możemy się rozejrzeć. No dobra, zdobyliśmy ten szczyt. Dosyć wysoko trzeba było wejść, prawda? Jest tu parę jeszcze łodzi dookoła. Ciekawe, czy możemy na nie wejść. Do tych mniejszych znaczy się. Już sprawdziliśmy, że łódką można pływać, więc jest tutaj parę rzek i może właśnie nie trzeba używać cały czas wierzchowca, tylko można popłynąć, popłynąć sobie gdzieś tą rzeką. Co może być też dosyć ciekawe, prawda? Bo na przykład tutaj mamy rzekę i możemy się tam udać. Wiemy już, gdzie mamy naszą motorówkę, więc <laughs> Jak niewiele brakowało! Skoczyłaby na główkę do tego i by się no, roztrzaskała kobiecina. O damn. No dobra, wsiadamy i płyniemy. I teraz chciałbym sobie popływać na przykład rzeką. Zaznaczyłem sobie tam checkpoint i płyniemy. Ciekawie, ciekawie wygląda to wiosłowanie. Trafię, trafię, nie trafię. Chyba może się łódka też zniszczyć. Na to wygląda, więc warto uważać. No, ciężko się tym manewruje. <laughs> Kurde. Myślę, że trzeba zwolnić faktycznie. No dobra, gdzieś sobie tutaj dopłynąłem i chcę się tu zdesantować. Cyk. Mogę sobie to oczywiście zrobić. Gdzie dopłynąłem? No chyba... Chyba tu jeszcze nie byłem. Tu jest kolejne miejsce, gdzie możemy się zsynchronizować tak w ogóle. Więc wow, kurde, Assassin's Shadows. Jestem kompletnie zaskoczony, bo to zupełnie inny, inny Assassin's niż którego zapamiętałem. To znaczy mówię o tym Odysseyu i Originsie, gdzie tam był też no, inny ten klimat tego wszystkiego. To zdecydowanie. Oczywiście dalej możemy robić skrytobójstwo, jesteśmy tym, jesteśmy asasynką tak w ogóle. Ja myślałem, że będziemy tym czarnoskórym cały czas biegać, a okazuje się, ten, okazuje się, że ten czarnoskóry to jest po prostu tank, do którego będziemy chyba wsiadać co jakiś czas. Ciekawe to wszystko jest, kurczę, bardzo ciekawe.